Crysis, przytrzymaj chwilę, żebym mógł przeładować.
No tak właśnie próbuję, tylko żebym ja głupio nie wyrwał, nie?
Ben, Konrad, cofnij.
We, no ale weźcie mu napierdolcie, no bo już go z...
Dobra,
Dobra, dobra kurwa, ciuje, ciule jesteście, kurwa.
Konrad, cofnij! Po prostu.
Dobra, go, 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 go.
Bo ja pierw myślałem, że ty się okopujesz tam, nie?
Dobra, schowajcie się, schowajcie się, trzymamy to, schowajcie się, schowajcie się teraz.
Aha.
Zatrzymałem wam Chrystusa, był free kill, a mi nie pomogliście.
Schowajcie się.
Z pleców strzela łucznik.
Uważajcie, kontują nas od naszego spawna mniej więcej.
W otoczeniu.
Jak się patrzycie na naszego spawna, to po lewej. Matko jedyna.
Wziąłem im kawę.
To to jest Adal. A, to Adal, tak, Redu.
Adel.
Al dente?
Yy, kondują was, kawa, kawa, kawa wjeżdża.
Kawa.
Nieważne, kawa nie wjeżdża.
Kurde, na styk.
Prawej.
Za ile będą mastery?
Już są.
Nie, dawno
Co?
No już nie podnosi.
A, rzeczywiście.
Wchodzą wam, wchodzą wam.
Mastery, chodźcie pod mastery, mastery.
Kawaleria wjeżdża, panowie.
Kawa plery.
Kawaleria wjeżdża.
Kawa po hicie.
Kawaleria wjeżdża.
Kawa, chłopaki.
Kawę, kawę, kawę. Pika, albo dobra, już nie, ważne.
Dobra,
My w ogóle mamy pikę?
Mamy rapier. Chodź, tam są dwa.
Konny wjechał na, do, do środka od prawej, od lewej.
Leci Konrad.
O, Gandalf, odwróć się. Konny.
Raszują, raszują, wybiegają.
Raszują, wchodzą, wchodzą w środek, strzelajcie na środek.
Dobrze, kawa wam wjeżdża, panowie. Kawa, dobra, spadła.
Ale dajcie kurwa.
Garłacz od lewej.
Chuje jeba.
Nie ma. Garłacz leży naładowany.
Kawa, kawa, kawa wjeżdża, uwaga. Kawa, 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 kawa.
Gdzie ty masz kawę?
Dobra, kawa nie żyje.
Nice. Tak mamy grać.
Już nie będę.
Dojeżdżamy.
Browar nie idź.
No
O Jezu! Anaki.
Zamka za tobą, przodu, za tobą.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Ustawcie się na, na podmaster podejdźcie, podmaster to samo podejście.
Patrz na to.
Dostał.
E, są pod masterem, jest w stodole jeden janczar, idą środkiem, idą środkiem.
Kurde. Został
Zgrywać.
Uważaj, Konrad.
Spokojnie, ja ich tutaj rozpierdalam, pa.
Ej, tutaj- Nice.
Ale weźcie pomóżcie.
Konrad plecy ma.
Spokojnie, jestem kurwa niesamowity.
Ja są w spokoju, wiem. <laughs> Berdy wyciągnął.
To wiesz co jest garłacza z tego konia? No to fajnie, bo trafiłeś i mnie.
Chuj, Kurwa Konrad, ale ty kości z tych żółtych zawsze trafiasz we wroga.
Śmierć frajerom.
No i...
No nie wiem.
Zwycięstwo, czekajcie flagę, aby wezmę.
Oni, oni nie wiedzieli, czemu oni raszują lewo, oni raszują lewo, podchodzą do nas.
Raszują lewo, raszują.
Tak, lewo raszują.
O,
Co oni
Ciąg wyżej, ciąg wyżej, ciąg wyżej, ciąg wyżej, proszę.
A uciekaj.
Szerzej, szerzej.
Nie! Klikamy i chodź tutaj do oficera czerwonego.
Kawa, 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 kawa. Ej, kawa wam tam podjeżdża jakoś.
Ej, Aner, wracaj tu!
Uwaga, kawa, kawa.
Zabiłem jednego!
Strzelać, wbijamy w nich, wbijamy w nich. Gonimy ich, gonimy ich.
Plecy, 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 wszyscy, plecy, wszyscy.
Wszyscy na mele, wszyscy na mele już.
Wentru dolny, to jest rapier.
Kiedy z tego doszło?
Dawaj, wpierdalaj się. Dobrze, ej, garłacz się wypalił na Wentru.
Na mele, na mele, na mele.
Ej, ej, bo tu przypał jest. Oj! Po mnie!
Dawaj, Ventru, pierdol.
Z konia, z konia.
Ja, Jezu! Nie trafiłem.
No Ventru dolny, to jest koncerz.
Garłacz, garłacz masz przeładowany.
Plecy kawa, plecy kawa. Zajebiście herszt.
Uwaga, to was wystrzeli.
Nice.
Adalbert, uważaj.
To było... Blisko.
Biegnie.
Kurwa.
Kawa jedzie.
O!
Koń go zabił.
Chłopca się kurwa bawi w rodeo. No ty nie, no ty dał.
Nie podchodźcie, oni są wcelowani. Nie podchodźcie.
Tak, oni są wszyscy wcelowani, czekają aż tylko podejdziemy
Uważaj,
no właśnie.
na master.
Ale jednego ściągnąłem.
Yy, Jezu, po co?
A.
Po co? Po co?
Nie.
Kurna no. Prawie dwóch zabiłem.
Fi y, Ventru, możesz trzymać wejście od wioski.
Czekajcie, na prawo jest jeden typ, na prawo jest jeden typ.
Dawaj go.
Ple, Ventru, plecy.
Weź, weź go.
U.
Dobra, słuchajcie, wbiegamy zaraz do wioski. Ventru, trzymaj po prostu.
Ja już, jest, ja już jestem pod masterem.
Wbiegać, wbiegać. Ventru, trzymaj wjazd od naszej strony, żeby tu kawa nie wjechała, dobrze?
Garłacz nie żyje, garłacz nie żyje. Nie, leżę.
A my walczymy, walczymy pod mele. Pod master i aż bierzemy ich w mele.
Ratuję kaw... E,
Czekaj, lecę.
Dobra, pomagaj. Dobrze, dzięki.
Kawa wjechała, kawa jedna wjechała. Plecy. Yy, druga kawa wjechała.
Plecy kawa wjeżdża.
Jedna kawa nie żyje.
Do, dostrzelcie ją tam.
E, za za e, drewnem jest jeden. Z pistoletem.
Zarius, chodź tu.
Kto jest trzecią kawą?
Nikt.
To ty, tak? Po prostu.
Dla ciebie, chodź.
Po prostu. Ventru, jak coś, to trzymaj znowu te wejście nasze. Od naszej strony, nie?
Mhm.
Uważaj, bo tu jest kawa. I tutaj jest piech... Uważaj, piechota jest tutaj.
Yy, idziemy
Mówcie, gdyby raszowali w którąś stronę. Prawa, wojski lecą tu. Wojski uważaj, jest już chłop.
Na tarczę, na tarczę! Dobrze. Mogę się przyjąć, ale...
Cofaj, cofaj, wojski.
Garłacz! Dobra, przyjąłem przynajmniej. Dla ciebie.
Kurde, co?
Uuu, Nie mamy kawy. Znaczy Konrad jest.
Gdzie, gdzie oni są tak w ogóle?
Dobra,
O, kawa wjechała. Plecy Janczar. Dobra,
Dobra, easy.
E, panie łucznik, odsuń się pan, panie ciomcio. Bo, bo właśnie, garłacz.
Łapiemy ich.
Widziałeś to?
Łapiemy ich.
Wjeżdża, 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 Ventru.
U S.
Ej, oni tu są, oni tu są.
Crysis nie, wstrzela się się łucznik.
Dobra, wpieprzamy się w nich, dawajcie.
No pry.
Ja, czołgi.
Ja będę musiał iść Z dwa za chwilkę. Co to mam zrobić szybko?
Dwu czy na
Wal go w dupę konia.
Też poczekam, poczekam.
Nie. Koni.
Strzelaj w opłoń.
Jeszcze jeden.
Mastery.
Jeszcze jeden.
Właśnie, mastery gdzieś są, czy nie?
Dziękuję.
Ono chyba już się poddali.
Później na Hanacie rzuciło e, te...
E, raszują, raszują.
Strzelajcie, strzelajcie do nich, żeby, nice, żeby jak najwięcej osób dropnęło, później palę.
A ten Krzysiowski to chyba troluje, drugą rundę z rzędu się wywala
Ale na Hanacie każdy ma
To jest i Henry Fragger.
Kawa, pomóżcie na prawej, dzięki.
Na prawej?
O fuck, ej, nie mam toporu przy sobie.
O cholera.
Ja mam ammo.
Jestem bezbronny.
O, dobra, to jest garłacz. Ja,
Uwaga na prawej, bo tam będzie garłacz.
Ja, ja się wpierdolę w tego garłacza, albo chuj.
Nie, on nie będzie strzelał.
Kawa, pomóżcie na prawej, bo się zabiję.
Ej, nie, oni, oni wzięli dwie, oni wzięli dwie te, dwie piki.
Przeżyj, przeżyj po prostu.
Tak, widły
Kawę obiłem.
Wiem, ale...
Kawalerzysta jeden spadł ogółem. I ja też spadłem.
Y, Jedna, jedna kawa na plecy jedzie. Kawa na plecy wjeżdża.
Ała.
Od młyna. Od młyna kawa, od młyna kawa.
Dobra, schodzę z tej.
Walczcie, walczcie pod masterem, nie oddajcie żadnej rundy.
Dawaj mi to, dawaj mi jego broń.
Boże.
Nie mam broni.
O jest garłacz.
Walczcie pod masterem i razem kawa wielka.
Ja mamy ani centymetru ziemi.
FeezY napierdziela przez płot.
Plecy Janczar.
A,
A, mnie zdjęło cię dobra.
Wow. Sherman.
O nie, oni, teraz oni mają
Nie.
O nie.
Shermany. O Boże, o kurwa.
Y,
Po prostu przejmujemy master, możemy podejść bardziej w wiochę, żeby przejmować mastery.
O, kawa, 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 kawa.
Idę do mastera.
Kawa plery, kawa plery, kawa plecy, kawa plecy. Kawa od pleców się wpierdala.
Kawa, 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 kawa.
Garłacz. Uważajcie, gdzieś tam garłacz się kręci.
Dostał. Pi y, jeden rzutką.
Kurwa mać.
Kawa, kawa, kawa jeździ.
Dostał drugi rzut. A nie, dobra, nie dostał.
Nie no weź.
Ja, garłacz.
Kurwa, teraz mają dwadzieścia Shermanów na Boga.
Co ja się stało, się pojebało?
cztery na cztery jest, cztery na cztery jest.
Konrad, podziel to na liczbę tych e, rzutek. Ej, może panie Garłacz, pomożesz pan samotnej picy w potrzebie?
Tarcza moja jedyna słabość.
Ja się nie obrażę.
No, Zramowali mnie, no.
To może wypierdol tą pikę i uciekaj.
Dobra, robię screenka.
Nie, żebym coś chciał powiedzieć, ale pan Samurek.
Jestem, ale nie zaczęliście, co?
Nie no, Już taka rzeź,
Zaczęliśmy.
Eee.
tyle trupów.
Dawajcie, stójcie, schowajcie się, schowajcie się.
Y, o, o, oni, oni raszują kanały.
Tak.
Kanały?
Tak.
Wszyscy pobiegli na kanały.
E, przejdźcie na prawo.
Nie, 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 nie raszują, po prostu, nie, nie, nie raszują.
Niech parę
nie, nie, dobra, raszują, raszują, raszują kanały, raszują kanały.
Ej, a możemy wbiegnąć-
Dobra, na prawo, na prawo, na prawo. Walić w nich łukami.
Stójcie ich. Odejdźcie trochę.
Odejdźcie, odejdźcie, odejdźcie. Walcie w nich łukami i rzutkami wszystkim, co macie. Dawaj.
Ktoś gra bogaty tym łucznikiem. Arski, to bierzcie pierwszy łuk, bo on nie umie strzelać z łuku.
Ło.
Ra y, walcie, walcie w nich, walcie w nich. Dobrze, Archer spam.
Strzelać, Archer, spam, Archer.
Za blisko trochę podchodzicie.
Musicie ich
Yy, walcie jeszcze. Pod mastery możecie się cofać powoli.
No dzięki.
A, dwie osoby zostały.
Sorry.
Matko, ile rzutek!
A i zgarnij mi ktoś jakiś dobry muszkiet.
Oj, przepraszam.
Y, co, cofnij Zorius. Cofnijcie, cofnijcie z tych kanałów, idźcie na środek.
Strzelacie po swoje.
No help.
Trzymajcie ich na te łuki, nie musicie do nich podchodzić tak strasznie.
Idę wam kogoś.
A, poszli na schody.
Osoby są na górze.
Walcie do nich, walcie do nich. Nie raszujcie, na mele nie gincie, to nie ma sensu.
Ja ich nie zraszowałem, oni zraszowali kurwa mnie.
Przejdźcie, więcej osób, więcej osób jest potrzebna. Walcie, no i tu rzutki wchodzą jak masełko, no chłopaki. Mele, mele, mele już.
Było mało.
To było taktyczne nietrafienie z metra.
Nas jest tak mało, czy o co Czemu nas jest tak mało?
Daj wystarczy.
A, muszkiet wziąć, dobra, zaraz.
Ja pierdolę, grasz, grasz Krymem, to jest herezja. Teraz strzelamy cię łukami za to.
A pierdolę go, bo jeszcze przegram.
Robin tam ten muszkiet i uciekaj.
Dzikie pola.
No kur...
Mandat?
Walicie w nich strzałkami. Możecie ich holdować po prostu, po prostu ich holdujcie tutaj. Macie górę, macie górę, mamy górę. Mamy górę.
Mamy, high, mamy high grounda, po prostu strzelajcie w nich z łuku.
Mamy high grounda, strzelajcie, mamy high grounda.
Strzelaj z łuku, napierdalaj z łuku.
Mamy high ground, mamy wciąż high ground, strzelajcie. No patrzcie, no patrzcie, wystarczy strzelać, wystarczy strzelać.
Nawet nie trzeba celować.
raszujcie ich, Nie raszujcie. Nie raszujcie ich.
Ej, dobra, z tego, z tego będzie montaż.
Nie raszujcie! Powiedziałem, żebyście raszowali.
Konrad.
Nie raszujcie, stójcie i strzelajcie, po prostu stójcie w miejscu, nie wciskajcie strzałek.
Stójcie, stójcie na górze.
Ej, ale, ej, ale to były trzy, ej, ale to, to były trzy headshoty pod rząd, to musisz z tego, to musisz...
Nie, nie regulujcie odbiorników, nie wciskajcie strzałek.
Proszę.
Słucham?
Chodzą środek.
Mogę iść na prawo dodatkowo?
Y, środek trzymać. Trzymać, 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 trzymać.
Dobrze, rzutka.
Ale znowu za blisko podeszliście. Dalej, dalej, na odległość, na odległość.
Tak, kajtować ich, kajtować ich.
Jak na konia.
Hejtować.
Unikajcie mele, po prostu ich rozstrzeliwujcie.
Walę im mele.
Rozjeba.
Konrad.
Zostałem stworzony do mele. Albo do śmierci.
Wchodzę im na plecy.
Więcej łuku. Więcej łuku, więcej łuku.
Dajcie mi mele albo dar dajcie mi śmierć.
Eksterminatus.
Mam
Kto, kto, kto powiedział, że na tym... Kto powiedział, że na tej mapie kawa jest bezużyteczna? Patrz jak kosi.
Patrz jak kosi, po czym spadł.
Ej, czemu gościu, który mnie zabił, potem mnie cztery razy uderzył szablą w brzuch?
To będzie zdrowa kawa.
Ogień, ogień, ogień.
Schowajcie się, schowajcie się i robimy znowu.
Nie ma, nie ma ich na kanałach.
Holokaust.
Nie, nie ma.
Ho, idą kanały, widziałem.
Może fejkują.
Pobiegli wszyscy.
Nie, biegną, biegną, fuj, biegną, fuj.
Holokaust, holokaust im robicie.
Cel...
Idźcie dalej, idźcie dalej, idźcie dalej.
Dalej, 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 dalej.
Oddalcie się tutaj, w głąb, dalej w głąb.
Pal.
Patrzcie, jak, jak tutaj można w nich napieprzać, patrzcie.
Oj, następny headshot.
Holokaust, holokaust.
Zrób, matko, zrób edita, proszę, jak mi te kurwa rzuteczki wchodzą.
Holokaust.
Komu nie wchodzą, Konrad, komu nie wchodzą.
Mi.
Co to jest?
A dobra, przepraszam, już dwie trafiłem na cztery.
Jeden robi.
Nawet
Plecy, plecy, plecy.
Trzy, traf trzy trafiłem na cztery. Jestem z siebie dumny.
Ja pierdolę.
To nie jest rzeź, to jest gwałt, to co tu się dzieje.
Gramy na minus jeden, taka profi.
Zbierać im muszkiety, panowie, dla mnie.
Idźcie po tym.
Idziemy, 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 ale im najebać, kurwa.
Jeszcze jeden jest tam jak coś za nami.
Nie zabijcie się na tym zeskoku. No właśnie. Ja pierdzielę.
A to to tak oni mogą.
Że teraz Herszt się kurwa zwalił, tak?
Tak.
Esseki to nie potrafią skakać z tamtego murku.
Wchodzimy na górę, na, na ten.
Tak, właśnie skagali, no.
Rozciągnijcie to mocniej, weźcie się rozsypcie, rozsypka, rozsypka bardziej.
Zajmijmy, póki tam jest jedna osoba czy coś, no.
Zajmijmy górę, zająć górę, jazda.
Z biodra.
Zapierdalać na górę, zapierdalać na górę.
Biegamy na ich spawna i dołem. Ci co są na górze, to biegamy na ich... O kurwa. Po prostu nie biegnijcie tym przejściem downy. Mówiłem od ich spawna. Bo to ci pewnie zjebie kilku kurwa na ryj, jak będą skakać. Biegnijcie na mastery.
Dobra, w dupie, jazda, jazda.
Biegajcie, biegajcie na mastery, razem. Oj,
Oj, coś czuję pięć zero w dupie.
Razem, razem, po prostu razem.
Cofaj, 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 może.
O. Dobrze.
Pomagajcie sobie.
Dobrze, dobrze.
Dalej cofaj.
Co na ty w ogóle śpiewasz? Suń dupę, masz żółte.
Dobra, zostawcie go, Konrad.
Uważaj, ma rzutkę.
Rzutka, daję,
Kawa, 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 kawa.
Z górnego, kawę z górnego.
Kawa, kawa, kawa będzie. Nieważne. Jedzie, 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 jedzie. Teraz, teraz.
Kurwa, z górnego! Eski, eski.
No i pięć zero dla nas.
Środek, kurwa, przepraszam, środek.
Dobra, jazda.
Ej, zrobiliśmy bejtę, że na kanały.
Ale tego leci jak ten.
Spoko, że to pomogło, nie?
No pomogło, no zobacz, co się dzieje, no zobacz.
Esosito, kurwy psy.
I pałować.
Oni zaraz zaraz.
Jak w kopalni.
Ała. Nie no, z przeciwko rzutkom to się nie da grać, sorry.
O kur...
Ej, nie, nie, nie.
Oła, dwie strzały naraz.
Esosito.
Na dystans.
E, przypomnijcie mi, ile szybkości ma pała. Znaczy ten, w sensie żuchwa.
dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt miała.
Zresztą można ładnie przyspieszyć.
Kawa na prawej. Tak? Dobra, środek, ogień, ogień, ogień.
Idź, idź, idź.
Ogień, ogień się rozpychać.
No zabij.
Dobra, jazda. Na schodach.
Pychać się tam, nie strzelaj w środku.
Czemu sam pobiegłem na nich?
Nie wiem. Zejdźcie na mastery, zejdźcie na mastery, Konrad, idź pod mastery szybko.
Kurwa, gdzie? No jak ja miałem tam zejść?
Na mastery. Na mastery, bo tam ludzie biegną od tego.
A, dobra. Tam są, tam, Ja myślałem, że, nam, że nas już dwóch zostało.
tam nasi ludzie biegli. Nie.
Dobra, to jeszcze jest winable. Bo nie mają rzutek. Podnosi rzutki. sześćdziesiąt jebany, kurwa. Wyrzucij pistolety, podnosi rzutki.
No
Chwilę.
Gdy, gdyby umieli tymi
Oj, sorry, sorry, sorry.
Dobra, już trudno, graj.
Gdyby, gdyby umieli tymi pałkami kuwa ruszać, no to by się już nie żył FeezY.
Oni są na środku.
Kurde, Nice ja.
chciałem sfejkować.
Fejkował.
I nie zatrzymujcie się w tym, w tych kanałach pod żadnym pozorem. Po prostu do przodu.
Uwaga,
Kto zginie, to zginie i trudno.
Nie, kto zginie, ten kurwinox, nie umiesz.
Po prostu do przodu. Do przodu, rozpychać się, rozpychać się i dociskać ich, dociskać ich.
Kto zginie, pizdo też.
Jazda.
Zapierdol go no, kurwy psy.
Na serio zaraz.
Śmierć
Kurwa, chłop cztery hity przeżył.
Aha, okej.
Dobra, pod mastery lecimy.
Ała.
Co jest kurwa, ja nie wiesz czy nie jest z...
Nie! Zabrakło mi pół centymetra broni.
Nie mogę.
Co to za gościu?
Nie wiem, ja się od początku biłem z typem na ich resztę.
Co to było?
Ej, mogę zrobić coś głupiego w ostatniej rundzie? Dzięki.
Może.
Dzięki.
Prawa, prawa, prawa. Rąk.
Koksk.
Zajebał.
Potrzebuję trzech kawalerzystów, którzy zrobią to co FeezY.
Środek czysty.
Ja idę na kawę.
Wszyscy są na lewo.
Kurwa. Jaki syf. Co robi? Raszujemy. Na rynek, na rynek.
Zero info.
Powiedz mi, że ty...
Ogień na rynek, na rynek, na rynek wchodzimy im od pleców.
FeezY, ty też to nagrywasz, co
Nie, gdzie oni są?
Nie, nie nagrywam.
Na rynku nie ma, oni są na prawo.
Oni są kanały, oni są kanały.
A tu lecimy na kanały, lecimy na kanały.
Jedno po prawo.
Rozpychać się, rozpychać się, nie, nie stawajcie.
Ała!
Bogu żółtek czemuś mnie opuścił.
Boże, jaka rzecz.
Ten strzał był taki mięsisty, co ty teraz zrobiłeś? Stanął sobie wystrzelił.
Ej, zostawcie mi go, lecę po
Nie, zostawcie mi go.
Łapami go, łapami.
Łapami, łapami.
Łapami, łapami, łapami. Łapami, Asidesara, łapami, no.
No kurde, bardzo.
Wyjebać go.